Dzień dobry, witam Państwa 30 sierpnia i zapraszam do obejrzenia wiadomości lokalnych. 29 sierpnia odbyły się w Oporowie uroczystości Święta Plonów, a 22 sierpnia miały miejsce dożynki gminne w Grzybowie. Starostą dożynek był gospodarz pan Zygmunt Michalak, a starościną pani Krystyna Kowalska. Gośćmi dożynek byli radni gminy Żychlin, przewodniczący Rady Gminy i Miasta pan Roman Ostasz, przedstawiciel wojewody pan Henryk Tomczak, starosta powiatu kutnowskiego pan Wiesław Garstka, wicestarosta powiatu kutnowskiego pan Paweł Wołoszyn, ksiądz dziekan Franciszek Śliwonik, radni powiatu, wójt gminy Bedlno pan Krzysztof Kołach, wójt gminy Oporów Stanisław Bednarski. Uroczystości Święta Plonów rozpoczęły się mszą świętą, po której nastąpiło wprowadzenie dożynkowego wieńca i podzielenie chleba przez gospodarza dożynek, burmistrza gminy i miasta Żychlin, pana Zdzisława Machtałowicza.
Szanowni Państwo, serdecznie witam rolników, ich rodziny z sołectwa Grzybów i z pozostałych sołectw gminy Żychlin. Witam także zaproszonych na dzisiejsze uroczystości Święta Plonów radnych gminy Żychlin z jej przewodniczącym Romanem Ostaszem. Miło mi gościć także przedstawiciela wojewody, pana Tomczaka Henryka, władze powiatu w osobach starosta pan Wiesław Garstka, wicestarosta pan Paweł Wołoszyn. Witam księdza dziekana Franciszka Śliwonika. Dziękuję za przybycie duchowemu opiekunowi tej parafii, księdzu Pędzikowi.
Witam radnych powiatowych. Witam wójtów gmin ościennych, pana Krzysztofa Kołacha oraz pana Stanisława Bednarskiego z Oporowa. Witam serdecznie przedstawicieli kół gospodyń wiejskich z Kruk, Grzybowa i Śleszyna. Witam wszystkich zebranych. Dożynki gminne w 1999 roku uważam za otwarte.
Przyjmij chleb ten, gospodarzu, złoto naszej ziemi, już zebrane w żniwnym trudzie rękami naszymi.
Dajemy ci ten chleb, gospodarzu, nie jest go tak mało. Dziel go mądrze i sprawiedliwie, aby wszystkim stało.
Dziękuję za ten dorodny bochen chleba. Przyrzekam go dzielić mądrze i sprawiedliwie, aby wszystkim starczyło.
Starostą dożynek jest pan Zygmunt Michalak, zamieszkały w Śleszynie Wielkim. Z żoną Barbarą wspólnie prowadzą gospodarstwo rolne o powierzchni 19 hektarów. Sukcesywnie od 18 lat mechanizuje je i powiększa obszarowo. Gospodarstwo nastawione jest na produkcję roślinną, głównie uprawa zbóż i buraka cukrowego.
Nie tylko szkoły przygotowywały się przez całe wakacje do powrotu dzieci. W przedszkolach również dobiegają końca prace remontowe, tak aby 1 września móc przyjąć maluchów w czystych, odnowionych pomieszczeniach.
W tym roku szkolnym wykonano szereg prac remontowo-malarskich na terenie naszej placówki. Prace te przebiegały w zasadzie w dwóch etapach. Pierwszy rozpoczął się po 20 czerwca i trwał do 10 lipca. W tym czasie odnowiono pion kuchenny, szatnie personelu, magazyny żywności, łazienki. W tej chwili na terenie pierwszego piętra trwają prace malarskie. Zbliżają się one już ku końcowi, także z dniem 1 września będziemy normalnie w stanie przyjąć dzieci. Materiały zakupił Urząd Gminy i Miasta, natomiast prace związane z malowaniem pionu kuchennego, zniszczonych mebli, które były odnawiane w salach zajęć, wykonały pracownice przedszkola we własnym zakresie w ramach dyżuru wakacyjnego. Natomiast pomieszczenia, których remont trwa do chwili obecnej na pierwszym piętrze, prace te wykonują robotnicy oddelegowani przez Urząd Gminy i Miasta z robót publicznych. W ubiegłym roku do przedszkola zapisanych zostało 111 naszych podopiecznych i zostali oni kształtują do 18 wychowawców. Również zostaną oni umieszczeni w 5 oddziałach. Będą to 3 oddziały dzieci sześcioletnich, dzieci najstarszych, jeden oddział dzieci 3-4-letnich i jeden oddział dzieci 5-letnich.
Sezon letni daje możliwość znalezienia pracy sezonowej lub też wakacyjnej. W gminie Żychlin, gdzie bezrobocie jest szczególnie widoczne, z pewnością każdy chciałby przez okres wakacji zdobyć dodatkowe pieniądze. O możliwość sezonowego zatrudnienia i sytuację na rynku pracy zapytaliśmy w Powiatowym Urzędzie Pracy w filii w Żychlinie.
Więc na dzień 31 lipca w Rejonowym Urzędzie Pracy w Kutnie, filia w Żychlinie, zarejestrowanych było 2045 osób, co oznacza, że w stosunku do poprzednich 2-3 miesięcy ta liczba tych bezrobotnych osób wzrosła około 150. Związane to było z pewnością z tym, że w okresie po zakończeniu szkół rejestrowali się tegoroczni absolwenci i na dzień dzisiejszy zarejestrowało się 75 absolwentów.
Tutaj, jeżeli chodzi o absolwentów, podjęte są pewne działania związane z zapewnieniem im zatrudnienia, czy to w ramach umów absolwenckich, czy też w ramach stażu. I do dnia dzisiejszego na umowy absolwenckie zostało zatrudnionych około 10 absolwentów, natomiast od 1 września na staże będzie mogło rozpocząć w granicach 30 osób. Będą to staże organizowane w jednostkach podległych Urzędowi Gminy i Miasta w Żychlinie, w Domu Dziecka, w Zakładzie Gospodarki Komunalnej. Jeżeli chodzi natomiast o oferty pracy typu sezonowych, to ten rok niestety nie był dobry. Na ogół okres wiosenno-letni wiązał się z ofertami pracy w budownictwie. W tym roku te oferty były raczej sporadycznie i być może nie wiem, czy było to na przykład nawet te 10 ofert pracy. Natomiast bezrobotni korzystali ze szkoleń. Do dnia dzisiejszego przekwalifikowało się w granicach 30 osób. Były to szkolenia głównie dla mężczyzn. Jeżeli chodzi o kobiety, to w zasadzie była obsługa kas fiskalnych, prowadzenie ksiąg przychodów i rozchodów. Natomiast dla mężczyzn były to takie szkolenia, które gwarantowałyby ich zatrudnienie, typu spawacz, operator wózków widłowych. Natomiast istnieje jeszcze możliwość podjęcia szkolenia. Obecnie jest prowadzony nabór również na kurs spawacza gazowego i elektrycznego, jak również na w zawodzie posadzkarz, brukarz. Tutaj też będzie być może po ukończeniu tego kursu możliwość znalezienia zatrudnienia.
Rozstrzygnięty został konkurs na stanowisko dyrektora Liceum Ogólnokształcącego w Żychlinie. Nowym dyrektorem tej placówki została wybrana pani Marianna Głogowska, która do chwili obecnej pracuje jako polonistka w tymże liceum. Na konkurs wpłynęła tylko jedna oferta, jednak komisja konkursowa mogła jej nie zaakceptować, jeśli kandydat nie spełniałby wszystkich stawianych wymagań. Powołanie na stanowisko dyrektora odbyło się 27 sierpnia bieżącego roku. Miejsko-Gminny Komitet Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa zaprasza mieszkańców gminy i miasta Żychlin na obchody 60. rocznicy wybuchu II wojny światowej, które odbędą się w dniu 1 września 1999 roku. Przebieg obchodów to msza święta o godzinie 18 w kaplicy pod wezwaniem świętego Maksymiliana Kolbe i przemarsz na cmentarz około godziny 19.
Przypominamy, że 4 września o godzinie 19 odbędzie się w Oporowskim Zamku spektakl pod tytułem Pan Tadeusz Adama Mickiewicza w wykonaniu aktorów Teatru Dramatycznego w Płocku. Bilety do nabycia w muzeum w Oporowie. Możliwa jest również rezerwacja telefoniczna. Zapraszam Państwa do oglądania naszego programu przez cały tydzień, a oto co przygotowaliśmy dla Państwa. We wtorek 31 sierpnia będą Państwo mogli obejrzeć reportaż o obozie przetrwania, który w lipcu rozbili niedaleko Gostynina instruktorzy ze Zduńskiej Woli. Survivalowe przygody, nauka podstawowych czynności umożliwiających przetrwanie, opatrywanie ran, budowa schronienia, samoobrona to tylko niektóre zajęcia, w których brali udział uczestnicy. 1 września natomiast proponujemy Państwu reportaż z uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego w szkołach na terenie miasta. We czwartek, jak co tydzień, przedstawimy Państwu program katolicki, a w piątek kolejna cykliczna pozycja, program muzyczny, czyli godzina muzyki wybranej dla nas przez Mariusza Kamińskiego. Serdecznie zapraszam, życzę miłego odbioru.